Buongiorno, słuchajcie, pozdrowienia zza kierownicy Maserati Levante Hybrid. Auto ma na liczniku 500 km, także wyjechało tak naprawdę w dziewiczą podróż razem z La Squadra City Break. La Squadra City Break to taki koncept krótkich wyjazdów, gdzie celem jest przewietrzenie i umysłu, i samochodów. Nie jakieś bardzo dalekie trasy, natomiast chodzi o to, żeby były to trasy interesujące pod względem dróg, zakrętów, dobrych asfaltów, ale również pod względem tego, żeby zatrzymać się w miejscach, gdzie można dobrze zjeść, ciekawie zjeść. Spaliśmy w Szczawnicy w bardzo ładnym hotelu, ładnie położonym, więc pooddychaliśmy trochę pięknym jesiennym powietrzem. Może powiem krótko o samochodach, które wzięły udział w evencie. Była oczywiście F40, była Testarossa, była Alfa GT, która niedawno dołączyła do kolekcji. Naprawdę piękna konfiguracja, klasyczna elegancja, granat z jasnym wnętrzem. Na pewno ten samochód będziemy nieraz Wam jeszcze pokazywać. No i Renault 5 Turbo, samochód, który być może jako nasi fani znacie, ale no też było przyjemnie zobaczyć go na krętych górskich drogach, do których został też stworzony.
Słuchajcie, światło nam się powoli kończy. Maserati Levante powoli domaga się o dolanie paliwa, mimo że niewiele pali hybryda, to wiadomo, że trzeba raz na czas uzupełniać. Także słuchajcie, na pewno na wiosnę będą kolejne wyjazdy tego typu. Do zobaczenia na kolejnych City Breakach z La Squadrą. Ciao!